Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Aneta i prowadzę kanał perfumeryjny. Dziś przychodzę z filmem Open Box, już box jest otwarty, perfum arabskich. Otworzyłam już, bo nie chciałam tu robić zamieszania z kartonem, ale perfumy są jeszcze zamknięte, tylko jedną otworzyłam, ale zaraz wytłumaczę Wam dlaczego. Zapraszam wszystkich tych, którzy jeszcze mnie nie subskrybują, do subskrypcji, jak również do zostawiania łapeczek w górę oraz zapraszam na mój Instagram, do którego dane wklejam tutaj. Na pewno zapytacie, dlaczego perfumy arabskie.
Obok.
Powiem Wam szczerze, że jest to moje drugie zamówienie. Ja nigdy wcześniej nie miałam w ogóle do czynienia z tym rodzajem zapachów. I powiem Wam szczerze, że po pierwszym zamówieniu jestem bardzo, ale to bardzo mile zaskoczona. Zapachy są naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości, a co najważniejsze, są bardzo tanie. Słuchajcie, przypuszczam, że zapachy arabskie są bardzo dużą konkurencją dla rynku europejskiego. One są tworzone z naturalnych olejów, z najwyższej jakości olejów. Słuchajcie, są bardzo trwałe, bardzo mocne, są w dobrej jakości. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego wcześniejszego filmu, pod spodem podlinkuję pod filmem i możecie obejrzeć moje wcześniejsze zamówienie. Tym razem zamówiłam to z innego sklepu, do którego dane, do każdej z perfum wklejam dane pod filmem. To jest sklep, ja nie wiem, gdzie on się znajduje. Ja mieszkam w UK i ja tutaj zamówiłam z tego sklepu. Natomiast widziałam, że oni mają międzynarodowe przesyłki, więc jeżeli będziecie chcieli zamówić, spróbujcie. Może się postaram Wam się znaleźć linki w polskich sklepach, na polskich stronach po prostu.
Również
Dobrze, słuchajcie, nie przedłużając, zaczynajmy. Jako pierwsze Musk Malaki Concentrate Perfume Oil od Swiss Arabian.
jako
I to jest skoncentrowany, perfumowany olej. Tą firmę Swiss Arabian myślę, że bardzo dużo ludzi zna ze świata internetu. Jest dość sławna i ma dużo, dużo znanych zapachów. I teraz jeśli chodzi o te perfumy, dlaczego ja je już wcześniej otworzyłam? Dlatego, że czytałam, że są to jest to olej, który nie pachnie od razu. On potrzebuje czasu, żeby ładnie się ułożyć i żeby żeby pokazać tą swoje walory. Dlatego go od razu otworzyłam, bo wiedziałam, że jak Wam tutaj od razu otworzę, to nie będę mogła powiedzieć nic na ten temat. I teraz tak, jest to zapach niesamowity. On w moim zdaniem jest bardzo w stylu perfum Creed, jeżeli kojarzycie. Świeży, czysty. Tutaj mamy w składzie lilię, taką wodną lilię, ale to na pewno nie są takie perfumy liliowe. Ja w ogóle nie lubię takich perfum, powiem Wam szczerze. Tutaj mamy, co my tu mamy? To jest taka świeżość, słuchajcie, otulona piżmem, pieprzna. Jest to zapach taki pieprzno-świeży, delikatnie słodki, bardzo, bardzo czysty. On bardzo mi się kojarzy z czystością. No powiem Wam szczerze, że przepiękny. Ja czegoś takiego nigdy wcześniej nie czułam. Jest, zobaczcie, w ogóle ten flakonik jest tak piękny. Tutaj on jest ogólnie szklany. Te tutaj ozdoby są metalowe. Koreczek na górze jest również szklany. To wszystko jest szklane i my ten olej po prostu nakładamy tym koreczkiem sobie na skórę. Jeszcze to wszystko jest w takim fajnym zabezpieczeniu. Zobaczcie, to wygląda jak kwiat lilii, a z niego wydobywa się tam ten piękny olej perfumowany. No, jeśli chodzi o flakoniki, to wow, naprawdę jakość jest genialna, genialna. Wiecie, ja mówię Wam o tych perfumach, bo ja sama jestem bardzo, bardzo zauroczona tymi arabskimi perfumami. Ja nigdy wcześniej nie miałam z nimi kontaktu i powiem szczerze, że oglądam bardzo dużo zagranicznego YouTube'a i one za granicą, w Stanach, w UK czy gdzieś tam są bardzo, bardzo sławne. Ja myślę, że w Polsce też z czasem będzie szerszy dostęp do nich. Wiem, że teraz jest troszeczkę bardziej ograniczone, ale jeżeli nawet powiedzmy pojedziecie na wycieczkę do Dubaju czy gdzieś, tam jest pełno takich pewnie perfumerii, ja nigdy nie byłam, ale tak przypuszczam, i już będziecie wiedziały, co tam możecie kupić na przykład sobie, nie? Ja w ogóle myślę, że takie coś mieć to jest no urocze. Zobaczcie, jakie śliczne.
Kolejne
Perfum to, i tutaj mam problem z nazwą, Shams Al Emart Kususi. Nie wiem kompletnie, jak to się wymawia. Powiem Wam szczerze, że jedyne, co mnie przeraża w tych perfumach, to te nazwy. Naprawdę są dziwne. Ja w ogóle jak szukałam tych nazw w internecie, to 500 razy muszę, słuchajcie, wracać i zobaczyć, jak to się pisze, bo no dziwne, dziwne. Ale to wiadomo, wszystko jest do nauczenia.
I teraz tak, tutaj, no słuchajcie, opakowanie przebogactwo. Szklany, masywny, rubinowy flakonik. Korek jest plastikowy akurat, takiego jakby w kształcie jakiegoś, nie wiem, diamenta. I co my tu mamy? Słuchajcie, ja tu już sobie zaaplikowałam. I zapach jest niesamowity. Ja nigdy wcześniej takiego zapachu nie czułam. Jest to zapach owocowy. Tutaj ja wyczytałam, że w składzie jest jabłko, wanilia, mandarynki. Nuta serca staje się cieplejsza i pełniejsza z różami, wanilią, przyprawami i bursztynem. Czytam to, słuchajcie, ze strony. I w ogóle te perfumy w Polsce są bardzo, bardzo dobrze dostępne. 125 zł widziałam, że kosztują. Piękny, bardzo ciepły zapach i faktycznie jest taki, kurczę, inny. No, powiem Wam szczerze, że tutaj jest i elegancja, i seksapil, i słodycz. Taki świeżo, słodki, bardzo, bardzo bogaty zapach. Taki, że po prostu chciałoby się go ciągle, ciągle wąchać i odkrywać. No przepiękny. Naprawdę, bardzo wow. O matko, to jest coś niesamowitego. Tutaj czuję tą wanilię, z tym takim właśnie otoczeniem owoców. Piżmo. Bursztyn też tutaj czytam, że jest. No fajnie. Piękne. Myślę, że w ogóle będą się mega, mega właśnie nadawały na jakieś wyjścia specjalne, na jakieś randki. To po prostu będzie majstersztyk, czy jakieś nawet większe, większe okazje. Piękny. Myślę, że trwałość będzie tutaj bardzo, bardzo, zobaczcie, tutaj jest aż 80% perfum, no super. No zobaczymy, ja będę je testować i słuchajcie, później będę nagrywała jakieś takie moje odczucia konkretniejsze. Teraz to jest tylko takie pierwsze wrażenie. Super, fajne.
Zapomniałam wspomnieć, że do tych perfum w prezencie był taki mały dezodorant. Fajnie. On tak samo pachnie jak te perfumy. No zobaczymy. Jak nie, to użyję, słuchajcie, go jako odświeżacza, jeżeli nie będę używała, bo ja raczej nie używam dezodorantów, ale myślę, że tam w łazience postawię i zawsze można zużyć.
I kolejne to AREEJ AL ZAHOOR. Zahur.
Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. I słuchajcie, no tutaj zobaczcie, począwszy od opakowania, jest to w takim fajnym kartoniku. No na pewno można to wykorzystać do czegoś, czy nawet do jakichś pędzli, trzymania, do makijażu, czy cokolwiek. Tam można sobie coś wymyślić. Bardzo dobre, takie, dobrej jakości, słuchajcie, takie masywne, sztywne. No i tutaj zobaczcie ten flakonik. Flakonik w ogóle bardzo przypomina mi Delinę z tym tutaj takim zawieszkiem. Bardzo, bardzo ładne w takim właśnie pudrowym różu, ciężkie, szklane, masywne, w ogóle fajne, jakieś właśnie na prezent myślę komuś, no super, fajne. No i zapach oczywiście tutaj już sobie wcześniej zaaplikowałam. I co my tu mamy? No na pewno jest to zapach delikatny. W ogóle strasznie ciężko było mi znaleźć jakiekolwiek informacje na temat tego zapachu. Ja myślę, że on będzie najbardziej ciężko dostępny, ponieważ przypuszczam, że jest to nowość i ja w ogóle na stronach za bardzo nie mogłam znaleźć nawet składu właśnie, z czego on jest stworzony. Ja w sumie skusiłam się, bo tak powiem szczerze, oczekiwałam, że może jest to jakaś taka troszkę replika dobra Deliny. No ale muszę jeszcze to sprawdzić, ponieważ ja z Deliną tak do końca nie znam się i na pewno z czasem Wam to powiem. I zapach jest bardzo, bardzo ładny. Na pewno jest to zapach taki bardzo mydlany, bardzo mydlany. Przypuszczam, że są tu jakieś róże, piżmo. Nie jestem pewna, mówię tylko tak, jak ja tutaj właśnie wyczuwam. Taki czysty, bardzo, bardzo czysty. W ogóle te wszystkie zapachy nie mają nic wspólnego z oudem. Ten wcześniejszy czerwony, wiem, że on chyba ma jakiś oud w składzie. Z tym, że to nie jest taki oud jak na przykład Swiss Arabian. Wiecie, są takie perfumy w złotej butelce bardzo słynne na internecie, ale tamto to jest po prostu no, strasznie taki duszący, słodki, mocny taki zapach. A te to są po prostu no perfekto, takie do czy codziennego użytku, czy gdzieś wyjścia jakieś. No jeśli chodzi o ten zapach, dla mnie to pachnie jak mydło, jak takie mydło <laughs> oliwkowe Palmolive. Piękne, bardzo, bardzo ładny. Myślę, że świetnie sprawdzi się na właśnie takie codzienne wyjścia, czy do pracy, czy gdzieś właśnie na jakieś szybkie zakupy. Bardzo ładna jest ta butelka.
Piękny, czysty, taki myślę, że sprawdzi się dla takich osób, które nie bardzo lubią emanować się zapachem. Dla takich spokojnych, delikatnych osób. Jestem pewna, że ten zapach świetnie się sprawdzi. Bardzo ładny. No z kolejnego jestem bardzo, bardzo zadowolona. I ostatni z zapachów to HAUL Perfumy Arabskie wow. No i zobaczcie na ten flakonik. Jest przepiękny, bardzo ciężki. Butelka jest szklana, bardzo taka masywna, konkretna. Koreczek jest plastikowy, tutaj z jakimiś takimi jakby cyrkoniami. Opakowanie również bardzo ładne. Wszystko jest takie masywne, dobrze wykonane. Bardzo ładne. No i zapach. I słuchajcie, ten zapach to jest po prostu wow. Naprawdę mega, mega piękny. Nigdy wcześniej takiego zapachu nie spotkałam. Niesamowicie nowoczesny, niesamowicie kobiecy. Bardzo ładny, bardzo. On w ogóle inaczej pachnie troszeczkę tutaj, jak sobie na dłoni prysnęłam, a na kartoniku. I na dłoni pachnie dużo, dużo mocniej i wyraźniej niż na kartoniku. I jest to tutaj na pewno od razu w otwarciu. Pierwsze co to czuć słodką gruszkę. Bardzo słodką. Później mamy w sercu mamy jaśmin, mamy kwiat irysa i pomarańcze. I w bazie mamy praliny, mamy fasolkę tonkę, paczulę i wanilię. Bardzo słodki. Taki troszeczkę, może nie jest w ogóle taki sam, tylko dziś jakby troszeczkę w takim stylu mogłabym rzec, że jest podobny do La Vie est Belle od Lancôme. Jest inny, ale ma troszeczkę taką nutę jakąś taką podobną. Myślę, że sprawdzi się bardzo, bardzo jako prezent też. Jest to taki zapach, który jest w żaden sposób nie jest jakiś taki przesadny i myślę, że będzie świetnym prezentem dla kobiety. No, buteleczka jest przepiękna, słodki, taki romantyczny. Tutaj te na pewno owoce pięknie, pięknie się rozwijają w taką waniliową, kwiatową kompozycję. Gdzieś tutaj wyczuwam też właśnie tą pomarańczę.
Praliny, myślę, że no super. Bardzo ładne. Naprawdę jestem z każdego zapachu bardzo zadowolona. No super. Strasznie. Te zapachy są bardzo, powiem Wam szczerze, takie... Gdyby one były wyprodukowane we Francji czy gdzieś w Europie, tutaj u nas, one, jestem pewna, kosztowałyby naprawdę bardzo dużo. Tutaj, no, ja na przykład za ten chyba płaciłam 7 funtów, słuchajcie, 35 zł. Ten jest też w dobrej cenie, tylko mówię, no tutaj w UK one są dużo bardziej dostępne, dlatego oni mają lepsze ceny. W Polsce 125 zł, no to już troszeczkę więcej to kosztuje. Sprawdźcie jeszcze z tej strony, którą ja tam Wam podlinkuję. Może będziecie mogły z niej też zamawiać, to właśnie myślę, że najbardziej by się opłacało. Bardzo ładny. No na ten moment chyba najbardziej podobają mi się ten i ten, te dwa. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się sprawdzało, jak one będą się na mnie zachowywały. I na pewno będę Wam coś więcej na ich temat mówiła z czasem. Ja jestem arabskimi perfumami zachwycona, bardzo, bardzo mile zaskoczona. Powiem Wam szczerze, że no, jeśli to kosztuje tak niewiele za taką jakość, to warto chociaż sobie jeden czy dwa flakoniki kupić i mieć coś takiego zupełnie innego. Dobrze, kochani, jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie znać, napiszcie w komentarzach, co uważacie. Czy próbowałyście już te perfumy? Jeżeli tak, może znacie jakieś inne fajne zapachy z świata arabskiego. Będę bardzo wdzięczna za napisanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!